Głównym jego zadaniem miało być przeprowadzenie możliwie najprędzej wolnych i nieskrępowanych wyborów, opartych na głosowaniu powszechnym i tajnym. Władzy raz zdobytej nie oddamy nigdy, powiedział w Moskwie Władysław Gomułka do premiera polskiego rządu RP na uchodźstwie Stanisława Mikołajczyka w czerwcu 1945 roku, w trakcie rozmów na temat powołania tymczasowego rządu jedności narodowej. Bezpieka. UB, jak potocznie nazwano aparat Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, była obecna we wszystkich obszarach życia społecznego. Oznaczało to masową kontrolę korespondencji, podsłuchy telefoniczne, podsłuchy w mieszkaniach. Inwigilowano przeciwników politycznych oraz zakładano tak zwane teczki. Kartoteka szybko się rozrastała. W 1949 roku znajdowały się już w niej dane 1 200 000 osób. W resorcie bezpieczeństwa publicznego, a także we wszystkich instytucjach, wszędzie funkcjonowali sowieccy doradcy. Znaczną część kadry kierowniczej bezpieki stanowili polscy absolwenci szkoły NKWD w Kujbyszewie. W lutym 1946 roku utworzono Ochotniczą Rezerwę Milicji Obywatelskiej. Była to paramilitarna organizacja, której zadaniem było wspieranie milicji. W szczytowym okresie liczyła ona nieco ponad 400 tysięcy osób. Ważnym instrumentem kierowania społeczeństwem była propaganda. Już w lipcu 1944 roku powołano resort informacji i propagandy, odpowiedzialny za zarząd drukarniami, dysponowanie papierem, inspirowanie i kontrolę gazet. W styczniu 1945 roku powołano Centralne Biuro Kontroli Prasy, przemianowane później na Główny Urząd Kontroli Prasy, Publikacji i Widowisk.
Co sądzicie o wprowadzeniu komunizmu?
Jest to świetny ustrój. Dał nam tyle, że naprawdę jest to jeden z najlepszych rzeczy, jakie kiedykolwiek słyszałem. A Stalin jest świetnym człowiekiem. Musimy mu dziękować.
Dokładnie.
Naszym domem nie jest Polska, ale również Związek Radziecki.
Dokładnie, dokładnie. Komunizm jest genialnym rozwiązaniem. Każdy kraj powinien go wprowadzić. Stalin jest pięknym człowiekiem i każdy powinien go szanować.
No racja.
Dużo nam dał. Dużo wprowadził.
Bardzo.
Rewolucyjny człowiek.
A co sądzicie o wprowadzeniu referendum?
No świetny pomysł.
A jakie tam by mogły być pytania?
Wydaje mi się, że o pytanie o zlikwidowanie Senatu, mi się wydaje, że to by było dobre.
Bardzo dobre pytanie, dokładnie, tak, dokładnie.
No, racja, racja.
A jakie inne?
Może czy chcemy utrwalenia w przyszłej konstytucji ustroju gospodarczego?
Mhm. Tak.
Tak, wydaje się, że tak.
Mm.
Jeszcze chwila. Czy chcemy utrwalenia zachodnich granic państwa polskiego?
Wydaje mi się, że to też będzie bardzo dobre pytanie.
Tak.
Między innymi na Bałtyku i Nysie Łużyckiej.
Tak.
No, dokładnie.
Mhm. Wydaje mi się, że powinniśmy za to wypić. Czy moglibyśmy poprosić?
No tak.
Dzień dobry.
Witam.
No dobra. Ceny w obecnym państwie naprawdę zachwycają.
Może taki napój.
Tak.
Tak.
Wyśmienity, a jaki tani. A dzięki komu to?
Tak.
No dzięki Stalinowi.
Stalinowi, dokładnie, i papierosy.
Alkohol.
Dokładnie.
Bardzo dobre ceny.
Wypijmy za to.
Dokładnie.
Wypijmy za referendum. Za referendum.
No referendum, dokładnie.
Zdrowie.
Wybitny. A co jeżeli ludzie nie zgodzą się na te pytania i powiedzą, że nie?
Wydaje mi się, że wtedy wprowadzimy stan wojenny.
No, bo mogą ludzie zacząć się buntować.
Spróbujemy stłumić jakiekolwiek bunty poprzez siłę, no bo taki jest, tak nam Stalin nakazywał i nas uczy.
A Stalina powinno się słuchać.
Tak, dokładnie. Jego decyzje są tutaj poprawne i powinniśmy się od niego uczyć. Dokładnie.
Tak, Stalin naprawdę jest wielkim strategiem i bardzo mądrą osobą, która jest w dobrym miejscu i powinniśmy być dumni, że możemy się od niego uczyć.
Tak, w przyszłości dzieci będą w książkach o nim czytać, jak to był wspaniały człowiek. Jak dużo wprowadził w współczesnym świecie. I jak dzięki niemu Polska dużo osiągnęła, osiągnie i będzie osiągała.
Pamiętajmy, żeby
Tak.
nie buntujmy się Stalinowi, bo boję się, co to będzie, jak jeżeli on umrze.
No, to...
Nie myślę o tym, żeby się nie zapeszyć.
Tak, nie myślmy o tym. Wydaje mi się, że jednak będziemy mieli duże poparcie w Warszawie. Z ostatnich naszych wyborów i z naszych sondaży dowiedzieliśmy się, że Warszawa jest bardzo w stronę komunizmu. Wydaje mi się, że
To bardzo dobrze.
Tak.
jest to bardzo dobry znak
Dokładnie, dokładnie.
dla naszej przyszłości, naszej Polski i naszych ludzi, którzy teraz są młodzi, a kiedyś zajmą nasze miejsca.
Pamiętajmy też o Leninie. Też był świetny człowiek.
Ogółem ludzie rodzeni w Rosji często wychodzą na wspaniałych ludzi. Powinniśmy współczesną młodzież kierować na rosyjskich obywateli.
Tak.
Ponieważ dzięki nim, dzięki młodzieży obecnej możemy osiągnąć w przyszłości więcej niż obecnie i żyć w wspaniałych, wspaniałych czasach.
Tak, ważne, żeby nasze dzieci i kolejne pokolenia wiedziały, co, kto i co jest ważne.
Musimy im zapewnić dobrą przyszłość.
Tak, dobrą przyszłość. Przede wszystkim ze Związkiem Radzieckim i z naszym wielkim wodzem Stalinem.
Dokładnie, żeby nie musieli żyć jak my parę lat temu, gdzie nie było zbyt przyjemnie. Teraz jest lepiej i będzie lepiej, jeżeli będziemy się słuchać i dążyć ideologią Stalina.
Chwała Stalinowi.
Chwała,
Wypijmy.
Chwała!
chwała.
Chwała, wypijmy za to.
Polska stała się instrumentem w polityce Moskwy, której interesy decydowały o utworzeniu na ziemiach między Odrą a Bugiem państwa wasalnego przy zachowaniu pozorów niezależności. Komuniści rozpoczęli wdrażanie polityki świadomego i pełnego uzależnienia gospodarczego od Związku Sowieckiego. Jednym z efektów tej polityki było odrzucenie w czerwcu 1947 roku, pod naciskiem Moskwy, udziału Polski w realizacji planu Marshalla, czyli propozycji rządu USA udzielenia pomocy gospodarczej wszystkim krajom europejskim, które ucierpiały w II wojnie światowej. Projekt ten nie stawiał żadnych warunków politycznych.
Dnia 1 sierpnia wrócili z Poczdamu prezydent Bierut oraz przedstawiciele Rządu Jedności Narodowej. Jak wiadomo, delegacja polska uzyskała na konferencji Wielkiej Trójki zatwierdzenie zachodnich granic Rzeczypospolitej. W ten sposób wkracza Polska na drogę ostatecznej stabilizacji politycznej i gospodarczej.
W sierpniu 1945 roku podpisano umowę ustalającą zasady udziału Polski w wyznaczonych w Poczdamie odszkodowaniach wojennych. Polska miała otrzymywać 15% z sumy odszkodowań przyznanych Związkowi Sowieckiemu. W zamian Polska miała dostarczać węgiel, za który Rosjanie płacili $1,25. Szwecja i Dania płaciły po $15 za tonę.
Przeddzień referendum ludowego marszałek Żymierski, minister Minc i generał Spychalski przybyli na wiec robotników fabryk łódzkich. Najważniejsza rzecz to jedność narodu. Najlepszą jej manifestacją wasze trzykrotne tak, mówi marszałek. Robotnicy słuchają go w skupieniu. Z nie mniejszym zainteresowaniem wysłuchują przemówienia ministra Hilarego Minca. Zdają sobie sprawę z tego, że referendum ludowe to egzamin dojrzałości obywatelskiej.
W czerwcu 1946 roku przeprowadzono referendum dotyczące istnienia Senatu, utrwalenia przemian gospodarczych, w tym nacjonalizacji przemysłu oraz sprawy zachodnich granic. Władze wykorzystały je jako poligon doświadczalny przed wyborami do Sejmu Ustawodawczego. Rozwinięto na niespotykaną dotąd skalę propagandę głosowania 3 razy tak. Wynik referendum został sfałszowany przez grupę sowieckich funkcjonariuszy bezpieczeństwa. Badania oparte na utajnionych przez 40 parę lat materiałach archiwalnych pozwoliły ustalić, iż przeciwko głosowało nie mniej niż 73% Polaków biorących udział w referendum.
Warszawa radośnie święciła zwycięstwo wyborcze demokracji, które w istocie swej jest zwycięstwem olbrzymiej większości narodu polskiego nad elementami warcholstwa i wstecznictwa. Manifestacyjny pochód członków związków zawodowych i organizacji społecznych przeciągnął ulicami miasta, wznosząc okrzyki na cześć zwycięstwa demokracji.
Wybory parlamentarne z 19 stycznia 1947 roku stały się wielką lekcją wychowawczą, podczas której stosowano brutalny terror. Oddanie głosu na Polskie Stronnictwo Ludowe było obarczone ogromnym ryzykiem. Według oficjalnych wyników PSL otrzymało jedynie 10% głosów. Ze szczątkowych danych wynika zaś, że faktycznie swój głos na PSL oddało ponad 60% wyborców. Sfałszowane wybory oznaczały ostateczną klęskę oczekiwań i nadziei Polaków na powstanie niepodległej i suwerennej Rzeczypospolitej. Były faktycznym odrzuceniem podmiotowości narodu i instytucji państwa demokratycznego na ponad 40 lat.
Dzień dobry, dzisiejsza prasa.
Dziękuję bardzo.
I pańska kawa jak codziennie.
Dziękuję bardzo. Tak ta dzisiejsza Polska. Komunizm jest naprawdę dobry. A jak się wszystko rozwija, wszystko dzięki Stalinowi. Cieszmy się. Jeszcze referendum niedługo.
Jak mowa o referendum, to jest już do podpisania.
Na pewno. Dobrze. Poproszę.
Proszę o podpis. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Dziękuję.
Stwarzali propagandowe wrażenie, że odradza się Polska wolna, sprawiedliwa i demokratyczna. Dlatego zachowano symbole narodowe i nazwę państwa Rzeczpospolita Polska. Przywracano przedwojenne tradycyjne święta państwowe i kościelne.
Tak mi dopomóż Bóg. Tak mi dopomóż Bóg.
Do tego, żeby przeprowadzić w Polsce wolne wybory. Było to uwarunkowane zobowiązaniami w stosunku do sojuszników.
Nie było pewne, jak te wybory przebiegną, dlatego że komunistom nie udało się spacyfikować do końca oddziałów zbrojnych, zbrojnego podziemia, ani także chociażby całej opozycji. Mam tu na myśli Polskie Stronnictwo Ludowe, na czele którego stał Stanisław Mikołajczyk.
Postanowiono przeprowadzić test, żeby sprawdzić, jak to głosowanie w Polsce będzie przebiegać. Czy ludzie popierają władzę, jakie poparcie ta władza ma w społeczeństwie. Wymyślono więc referendum ludowe, które zawierało trzy pytania. Czy jesteś za zniesieniem Senatu, czy jesteś za utrwaleniem reform społeczno-gospodarczych, czy chcesz utrwalenia granicy zachodniej Polski na Odrze i Nysie Łużyckiej?
Zaczęły się przygotowania propagandowe, tu szczególnie silna propaganda ze strony rządu była, żeby to referendum przebiegło sprawnie i pozytywnie. I trzeba tutaj dodać i podkreślić, że tutaj zadziałała pewna zasada sowiecka, że to, co powiedział Stalin, że nie liczy się, jak głosuje społeczeństwo, ale liczy się to, kto liczy te głosy. W związku z tym dobierano ludzi do komisji przy referendum. Z Moskwy przyjechali też specjalni doradcy, którzy mieli uczyć Polaków, jak te głosy liczyć.
Komunistyczne partie bloku demokratycznego wzywały, by głosować trzy razy tak. Opozycja była przeciwna zniesieniu Senatu. Stanisław Mikołajczyk zachęcał do głosowania raz na nie i dwa razy na tak. Referendum odbyło się 30 czerwca 1946 roku. W województwie białostockim do urn poszło 85% osób uprawnionych do głosowania. Znając prawdziwe wyniki głosowania, komuniści utwierdzili się w przekonaniu, że trzeba je sfałszować. Ogłoszono, że w całym kraju opozycja poniosła klęskę.
Prawdziwymi wynikami były wyniki z Krakowa i rzeczywiście tam nie poparto właśnie tych, nie głosowano na trzy razy tak. I tutaj też wydaje się, że i w województwie białostockim również społeczeństwo raczej odrzuciło to referendum, odrzuciło te pytania. A taką ciekawostką jest też ulotka, która została znaleziona też w Bielsku Podlaskim, w jednej ze szkół, gdzie chyba zapomniano o jednej z urn i tam rzeczywiście okazało się, że no, społeczeństwo też tutaj głosowało raczej na trzy razy nie.
Doświadczenia nabyte w trakcie referendum komuniści wykorzystywali propagandowo, mówiąc, że mają legitymację do dalszych rządów w Polsce. Potraktowali to również jako test przed wyborami do Sejmu w styczniu 1947 roku.
Obojętnie kto z nich będzie rządził krajem, zawsze będzie rządził pałką i nahajem. Nie chcemy komuny, nie chcemy już, nie chcemy ni sierpa, ni młota. Za Katyń, za Grodno, za Wilno i Lwów zapłaci czerwona hołota. Za Katyń, za Grodno, za Wilno i Lwów zapłaci czerwona hołota. Za mordy, za gwałty, cierpienia i łzy, za lata w niewoli spędzone, za fałsze oszczerstwa i cyniczne gry, nadzieje bestialsko zniszczone. Za fałsze oszczerstwa i cyniczne gry, nadzieje bestialsko zniszczone. Od Jałty ten koszmar sowiecki już trwa i z każdym wciąż rokiem narasta. Nie lękaj się walki, w szeregu dziś stań, przed tobą czerwona hałastra. Nie lękaj się walki, w szeregu dziś stań, przed tobą czerwona hałastra. Nie chcemy komuny, podnieśmy więc głos, nasz protest do Kremla już dotarł. Dziś weźmy w swe ręce parszywy nasz los, niech zadrży czerwona hołota. Dziś weźmy w swe ręce parszywy nasz los, niech zadrży czerwona hołota. Choć w celach ponurych nadzieja w nas tkwi, wolności uchylą się wrota. Nadejdą dla Wrony ostatnie już dni, zamilknie czerwona hołota. Nadejdą dla Wrony ostatnie już dni, zamilknie czerwona hołota. Czas błędów, wypaczeń już znudził się nam, wymierzmy sztywnemu jeż kopa. Czas Polsko wystawić rachunek swych Niech płaci czerwona.